I witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z cyklu Droga. No i cóż, tak jak mówiłem, pominąłem kwestię z kapelusznikiem, chociaż tak podjąłem się zadania ze srebrną urną. Co prawda dopiero potem pomyślałem, że jest to w ogóle nieopłacalne, ponieważ tak jak pamiętacie, w poprzednim wcieleniu, że tak powiem, dostaliśmy przepustkę do miasta bez wykonywania tego zadania. Natomiast jeżeli się go podjęliśmy, musimy je wykonać, dopiero potem prawdopodobnie, a to i tak prawdopodobnie dostaniemy tą przepustkę. Także jest to, prawdę mówiąc, w ogóle nieopłacalne, aczkolwiek chyba konieczne dla rozwoju fabuły, przynajmniej ja tak to rozumiem. Do tego dokonaliśmy małej wymiany w markecie. Kupiliśmy sobie małą reklamówkę, tak żeby różne śmieciuszki po drodze jeszcze móc zebrać. Sprzedaliśmy chyba jedną płachtę, tak jest, jedną płachtę, bo jest, że tak powiem, no wartościowa, przynajmniej na to, przynajmniej najbardziej wartościowa rzecz, jaką chyba mieliśmy w ekwipunku. I to chyba tyle, moi drodzy, także możemy ruszać dalej. Możemy ruszać dalej, a właściwie możemy ruszać do ukrytego jeziora, czy nad ukryte jezioro i poszukać srebrnej urny. No i taki jest plan, w skrócie. A jak to wszystko wyjdzie, to sami wiecie, że to różnie bywa. No ale cóż, ruszamy. Dzień dobry, panie władzo. Ja tutaj jestem nieszkodliwym człowiekiem, także mnie pałować nie trzeba. I zbliża się już wieczór, co mnie wcale nie pociesza, bo musiałbym znaleźć jakieś bezpieczne miejsce, żeby się schować. To miasto właściwie ta część miasta wydaje się być dosyć dobrym miejscem, ponieważ wydaje mi się, że jest strzeżona. Nie powinno nam nic tu grozić, przynajmniej teoretycznie, a jak to wyjdzie w praktyce, to się oczywiście przekonamy. Ale dobra, bez gadania, żeby już nie przedłużać. Użyjemy oczywiście tego, dwóch patyków, jeden patyczek, drugi patyczek i do tego jeszcze były sznurki. Były sznurki, które potrzebowałem. Nie, nie to. Chociaż czekajcie, czekajcie, nie. Musimy z tego złożyć większy sznurek. Okej, to chyba dwa tego typu sznurki były, bo już nie pamiętam. Chyba tak. Chyba tak, a raczej na pewno tak. Dobra. Okej, mamy cudowny namiot. A przynajmniej tak to nazwijmy. Na nic innego nas nie stać. Także będziemy mieli takie warunki. Do tego jeszcze ognisko. Dobra.
A zrobimy sobie duże ognisko, bo myślę, że tutaj będzie dosyć bezpiecznie. Okej. I mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Gdzie to jest? Tu. No i cóż, nie wiem, czy czekać. W razie czego zatrzemy ślady. Zakończymy turę. Jeszcze może poczekamy. Wykorzystamy ostatnie promienie słońca. I zobaczymy, co jest tutaj. Źródło. Ok, dalej nie będziemy się wypuszczać. Zakończymy sobie wcześniej turę. Wrócimy tutaj i zatrzemy ślady, schowamy się. Dobra, myślę, że możemy pójść spać i właśnie źle zrobiłem. O tak, straciłem cały ogień. To było niemądre, ale się stało. Dobra, wykorzystamy ten ogień i rozpalimy go na nowo. I to nie tak było, to było nie tak. Potrzebowalibyśmy patyka większego. No właśnie. Okej, czyli znowu mamy małą ilość patyków, ale dobra. Okej, i żeby już nie tracić czasu, idziemy spać. No dobrze. Ale dalej jest ciemno, dalej jest noc. I mnie to bardzo nie cieszy. Ale możemy dalej spać, więc chyba tak zrobimy. Tak, wykorzystamy jeszcze ten mały ogień, który został. Mam nadzieję, że do rana starczy. Nie starczy. Mamy problem z zaśnięciem. Może dlatego, że jesteśmy troszkę głodni. Ale mam jeszcze zupę. Zupę postanowiłem sobie zostawić na później. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Już nie będziemy rozpalać ognia. I dopadł nas deszcz. No dobra, ostatnia tura. Potem będziemy musieli coś chyba zrobić jednak, żeby udało nam się zasnąć. Dokładnie tak. No trudno, wygląda to, że stracimy wszystkie patyki. Chyba że zrobimy tylko takie małe ognisko. Dobra, to nam jest niepotrzebne. Okej.
Nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze z tego względu, że chciałbym już wyruszyć w drogę, a nie bardzo mogę. Okej, teraz możemy ruszać. Dobra. Co prawda jesteśmy głodni. O... Nie jest to jeszcze aż tak poważne. Aczkolwiek chyba rozważę przygotowanie sobie zupy. Chociaż nie, wiecie co? Nie. Nie, nie, nie. Zupy nie będziemy teraz sobie robić. Nie będziemy marnować. Dobra, zabierzmy tylko to, co nam najbardziej potrzebne. Dobra, weźmiemy te sznurki, weźmiemy te patyki. No i tak, trzeba będzie uzupełnić ich zapas. A gdzie to jest? Dobra. Trzeba będzie uzupełnić ich zapas. Ale jest las, więc bez problemu możemy to zrobić, czy gdziekolwiek po drodze. Dobra, moi drodzy, ruszamy, żeby już więcej nie... Chociaż czekajcie, czekajcie. Wiem, czego nie zrobiłem. Wiem, czego nie zrobiłem. Nie użyłem w ogóle śpiworu. Okej. Tradycyjnie się zagapiłem. No proszę, mamy tutaj nawet w pobliżu jakieś miasteczko. Dobra, zakończmy turę. I przeszukamy je sobie. Mamy tu jakąś gazetę. Tak streszczając temat, chodzi o nagłą śmierć <clears throat> dużej liczby ptaków. Co zresztą miało chyba u nas też miejsce, także nie jest to do końca wyssane z palca. I przeszukajmy sobie ten schowek. No cóż, niewiele nam to zapalniczka daje. Okej, poobijaliśmy sobie dłoń. No cóż, bandaże mamy, więc nie jest źle. Ale nie jest to w żaden sposób odzwierciedlone, także jest ok. Jeszcze tylko się upewnię, ja przepraszam was bardzo za ten chaos cały, który tutaj panuje, ten chaos, z jakim ja gram, ale naprawdę próbuję to wszystko ogarnąć, tak żeby to miało ręce i nogi, próbuję wszystko zapamiętać, ale jak widzicie, czasem ciężko to wychodzi. Szkło. Chociażby ta sytuacja ze śpiworem. Tackę. Czy ja chcę tą tackę?
Uniemożliwia nam bieganie. Moglibyśmy dźwigać więcej, aczkolwiek wtedy szybciej byśmy się męczyli. Więc nie, tym razem sobie to podaruję. Ale nie przeszukałem tego miejsca. O właśnie, dopiero teraz pojawiały się ikonki, że można je przeszukać. To może być bug, to już może być bug, ale nie możemy już tego zrobić, bo musimy zakończyć turę. Możemy to zrobić teraz. Tu trzeba uważać, bo budynek się wali. Nawet czyste bandaże. To mi się podoba. Okej. Dobra. My w sumie wiemy, jak wykonać <clears throat> czyste szmaty, jak je wygotować, także nie potrzebujemy już tej instrukcji. I przejdziemy sobie do kolejnego miasteczka i przeszukamy je. Nic nie znaleźliśmy, czy coś mi się wydaje? Jeszcze raz. Zamknięty. No właśnie. No właśnie. Przecież posiadam zestaw zamków. Posiadam zestaw, a właściwie wytrychów. Boże, co ja mówię? Zestaw wytrychów, więc dlaczego... Więc jak byśmy mogli to użyć? Tam nie mamy takiej możliwości. Ale... Czy to można zrobić w ten sposób? Też nie. Czyli najwyraźniej wymaga to umiejętności. Umiejętności, której ja nie mam. Więc niestety nie dowiem się, co się kryje w tym schowku. No ale dobra, wyruszamy dalej. Niech no tylko zerknę na mapę, czy kierujemy się w dobrą stronę. No na pewno raczej tak, o ile nie skręcimy za bardzo. A droga tutaj się niebezpiecznie jakoś rozwidla. Czy ja potrzebuję... Nie, zapas wody mam, chociaż trochę chce nam się pić. Więc prawdopodobnie uzupełnimy sobie zapasy wody, skoro już jest taka możliwość. I musielibyśmy znaleźć jakiś las, żeby jednak zerwać te patyki. Ale to za chwilę, dobra. Na pewno sobie weźmiemy część wody tutaj, a resztę sobie wypijemy, bo możemy.
Dobra. Nie wiem czemu, ale cały czas chcę poruszać się dalej niż mogę. Okej, jest las. Tylko czy za bardzo nie zbłądziliśmy, nie skręciliśmy nigdzie, czyli jest okej. Dobra, przeszukajmy to miejsce. Ciekawe, czy coś tutaj znajdziemy. Nie, żadnych przydatnych przedmiotów, ale pozyskamy sobie parę gałązek właśnie na ognicho. Dobra. No właśnie, przecież do reklamówki zawsze mogę je włożyć i będziemy mieli zapas na dłużej. Okej, cudownie to wszystko wygląda. I jak tam jeszcze nasz kijek? 100%. No i bardzo dobrze. Miasteczko. Przeszukamy, czemu by nie, aż się o to prosi. A użyjemy siły. Sprawdźmy, co się stało. Nic nadzwyczajnego, to znaczy nic się nie stało i znaleźliśmy coś. But. But chyba w lepszym stanie, tak jest, w lepszym stanie i do tego prawy, także od razu sobie wymienimy. Gazeta. Czyste szmaty, które oczywiście się przydadzą. Mamy już spory zapas, także nie boję się, jeżeli o to chodzi. I leki tutaj przeciwbólowe. Dobra. I tak musimy się zatrzymać na turę. Dobra, wiecie co? Obejdziemy to. A nie obejdziemy jednak. Okej, jest przejście. A dzień dobry panu. Dobra, pan uciekł. Rozejrzyjmy się ze wzgórza. Mamy tutaj małe osiedle. Dobra, nic przydatnego. Okej, no skoro tak. Zaczął padać deszcz. Przydałoby się jakieś cieplejsze odzienie. Wygląda na to, że droga próbuje cały czas... No właśnie. Zaczynamy schodzić bardziej na zachód. Chociaż może. No miejsce znajdziemy bez problemu. W końcu jest oznaczone na mapie, także nie powinno być z tym żadnego problemu.
Dobra, przeszukamy sobie jeszcze to miasto. Schowek i walący się apartamentowiec. Ja myślę, że schowek będzie bezpieczniejszy, ale jest zamknięty. Pytanie, czy można to otworzyć, powiedzmy, nie wiem, siekierą, może łomem? Myślę, że tak. Myślę, że jest taka możliwość. Natomiast łomu nie mamy. Okej. I znów zrobiliśmy to na tyle niezdarnie, że się trochę uszkodziliśmy. I dopiero teraz zauważyłem, że jesteśmy głodni. I być może będzie to czas na szybką zupkę. Okej, zbliża się wieczór, więc tradycyjnie przydałoby się znaleźć schronienie. Okej, jesteśmy blisko. Boję się, że już nie znajdziemy żadnego miasta, żadnego osiedla tutaj w pobliżu. Chyba nie. A to bardzo źle. Powiem wam szczerze, to bardzo źle. No dobra, jest las, to może chociaż tutaj byśmy się schronili jakoś. I tak chyba zrobimy, wiecie co? Tak zrobimy. Ja tutaj sobie rozbiję obóz. Tradycyjnie zrobimy... <clears throat> Czy da się to jakoś szybko zrobić? Okej, mamy to. Ja bym sobie zrobił jeszcze... No właśnie. Tę pułapkę na wiewiórki. Tylko że nie mam miejsca. A przydałoby się trochę mięsa pozyskać. Ale dobra, to zaraz o tym pomyślimy. Do tego może... Małe ognisko? Nie, nie chcę małego. Wolałbym wielkie ognisko zrobić. Okej. No i jest cudownie. Czekajcie, żebym tutaj niczego nie pomylił. Nie, to jest... Nie ma tutaj niestety innego miejsca. Do tego śpiwór.
Okej. No i myślę, że będziemy mieli w miarę sucho. No i zjemy zupkę, no, niech tak będzie. Szybka zupka nieraz uratowała mi życie, więc i pewnie Filipowi uratuje. Pytanie tylko, czy będziemy mieli... A, źle zrobiłem. Cholera. Jeżeli wykorzystam ten ogień, no dobra, trudno się mówi. Niech tak już będzie. Albo... Cholera, cholera. Czekajcie. Może to wcale nie być takie proste, jak ja myślałem. Bo po pierwsze, będziemy potrzebowali... O nie. Wygląda na to, że nie potrzebujemy tego. Myślałem, że będziemy potrzebować jakiegoś otwieracza czy cokolwiek, żeby dostać się do tej zupki, ale... To chyba nie tak. To chyba nie tak ma wyglądać. <laughs> Wiecie co? Nie potrafię przygotować zupki. Co jest trochę smutne. To znaczy w normalnym życiu mi to się nie zdarza, ale w tej grze się zdarzyło. No dobra, wiecie co, ja was tutaj nie będę zanudzał. Także zastanowię się, jak tą zupkę ugotować. Zjemy coś, prześpimy się i w następnym odcinku wyruszymy na północ, prosto nad jezioro. No i zobaczymy, co tam się stanie. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!